Witam wszystkich w drugim odcinku z Let's Play Tomb Raider Underworld. A więc tak, powiem wam jedno, że nagrałem ten odcinek po raz drugi, ponieważ tamten, ja nie wiem, co tam się stało, ale tak mi zacinało grę, że po prostu nie było w stanie grać. I to nie zacinało przez to, że nie wiem, że za słaby sprzęt czy coś, tylko przez program do nagrywania, bo jak skończyłem nagrywać, to od razu przestało mi się wszystko zacinać. I ja nie wiem, czy to jest spowodowane pomocy. Mam nadzieję, naprawdę, ja mam wielką nadzieję na to, że przez to, że ja sobie wczytałem jeszcze raz grę, mogę przejść to wszystko od nowa, niż okaże się, że nie mogę już się cofnąć. Nie, dobra, mogę. Więc zaczynam to jeszcze raz. Mam nadzieję, że już nie będzie zacinać, bo naprawdę mi zależy na tym, żeby nie zacinało. I że wszystko będzie jak najlepsze, tak? Głośność, wszystko, grafika. No.
Oh, that's lovely. I hope it's as blind as it looks.
Jak widzicie, mamy do czynienia z Krakenem. No i co? Ten poziom jest, nie ukrywając, bardzo długi, naprawdę. Pod względem artefaktów hit, bo strasznie dużo się chodzi. Ogólnie w tej wersji jest strasznie dużo artefaktów w jednej miejscu lokalizacji. Więc ta część, jeżeli się przechodzi pod artefakty, jest mega długa. A jeżeli nie, to nie jest zbyt długa, nie jest zbyt krótka. Powiedziałbym raczej, że jest przeciętna. Tu mnie pewnie sztachnie macką. Aha, albo ja się sztachnę na dół. <laughs> Co mogę powiedzieć? Przez to, że chcę... Aha, jesteśmy teraz tutaj. Okej, dobra, to nieważne, to wiecie co, pozbieram artefakty na dół. Przez to, że... Właśnie...
Jest dużo artefaktów, będziemy trochę chodzić, bo nie wszystkie. Tu, o, w tym tutaj ostatnio tak zacinało, że nie dało się nic zrobić. Dziękuję, że już teraz nie zacina. Tu nas chciał, że tak powiem, dupnąć macką, ale mu się nie udało. Miał na szczęście, że mu się nigdy nie uda, bo ta macka zabija na hita. Na raz. O Boże, boję się. Widzę artefakt. Super, pierwszy. Drugi jest jeszcze pod nim jakby. Więc, ale to później, to później, dajcie żyć. Najpierw sobie zrobimy tą stronę, no bo tak, no bo zrobimy, bo chyba nie ma co robić jakoś na ukos. Wszystko po kolei. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Dobra, idziemy odblokować pierwszy mechanizm, bo musimy zabić go, tak? Musimy jakoś sobie odblokować przejście, zabijając go. Bo grubas siedzi nam na drzwiach i nie da się nic zrobić. Tutaj nie ma żadnego artefaktu, okej. No skocz. Okej, tutaj musimy to przesunąć do siebie. Dziękuję. Proszę bardzo, jak widzicie, pierwszy jakby mechanizm, który podtrzymuje ten żyrandol, jest odblokowany. Więc bez problemu. Na górze nic nie było. Mam nadzieję, że na dole też nie było żadnych artefaktów. Bo jak pominąłem, to będzie źle, naprawdę będzie źle. Nie będzie mi do śmiechu wcale. Dobra, lecimy dalej. Boże, zdechnie. Nie, dobra, żyje. Nie kop. Śmiałbym się, jakby ten głaz nas zabił. Naprawdę, jakby śmiesznie było i trochę rozpacz. <laughs> Ważne, że żyję, lol. Kochani moi. Następny mechanizm. I tak naprawdę już praktycznie moglibyśmy go zabić i koniec tego poziomu. Ale my musimy... Rafał, uspokój się.
Nie skoczę już tędy. Jak zejść mam stąd? Tędy, dobra. Ale my musimy jeszcze iść po artefakty. Tak, dokładnie. Artefakty są tutaj. Wszędzie. Przepraszam bardzo. Nie chcę. Aha, użyłem apteczki zamiast... Boże. Boże drogi. To jest jeszcze jeden artefakt. Ja nie wiem, ja nie mam... Naprawdę. Tu jest, przepraszam bardzo, popatrzcie, ile tu jest artefaktów. Tu jest 26 artefaktów, mam dopiero 12. To nawet nie jest śmieszne, bo my tutaj chyba powinniśmy znaleźć 20 w tej lokalizacji. Tak mi się wydaje, naprawdę. O kurde. No wiedziałem, że mnie macką trzepnie. To jest ten grubas. Macki ma z kamienia, to nawet nic nie czuć. Powiem tak, tutaj musimy wejść, ale tutaj nas znowu macką trzepnie. Albo nie. Nie, gdzieś tutaj nas trzepnie jeszcze macką. Poczekajcie, gdzie ja mam skoczyć? Czy ja tam doskoczę? Nie. Wiedziałem, że nie doskoczę, ale skoczyłem. Właśnie takim sposobem umieram. O Boże, ja nie wiem teraz, czy mi się zaliczyły te artefakty. Zaliczyły, chociaż tyle dobrego. Dobra, wiecie co? Zabijamy go. Zabijamy tego paskudnika. Będzie nam chyba łatwiej, wiecie? Aha, bo tędy się nie da. Czy się da? Da się. Okej. Cześć, kochany. Przykro mi z twoim losem. Żarandol się podwyższa, bo tym żarandolem go musimy zabić, ma kolce, tak? To jest chyba bardzo oczywiste. Jedzie. Żarandol do góry. Bardzo w ogóle technologia pod wodą jest zaawansowana. Ale dobra. Poczekajcie chwilę, bo tutaj jest jeszcze jeden artefakt. Tylko jak do niego się szło? Aha, już wiem jak. Tędy. Bo tu istnieje coś takiego jak odbijanie się od ścian. Proszę bardzo. Dziękuję. No już, już, umrzesz zaraz, nie oddawaj takich głosów. I teraz uwaga.
I jak widzicie, zabiliśmy Krakusa, Krakenusa. Odblokował nam kochany, piękny przejście. Uwaga, chwila wiary, bo jak nie... Nieśmieszne nawet. Nie skomentuję tego, okej. Ale tak, zabiliśmy właśnie tego Krakenusa. Susa. Teraz pozostało nam tylko... Ja nie pamiętam, czy ja jeszcze coś tutaj muszę zrobić. W sensie ja nie pamiętam, czy tu jest jeszcze jakiś artefakt, czy już my wszystko wzięli. Czy naprawdę... Czy już my wszystko wzięliśmy? Dobra, wiecie co? Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Pamiętajcie tylko, że ja się starałem przejść tą grę na 100%. Naprawdę, ja się staram. Ale to już nie jest ode mnie zależne, że ja nie potrafię. Czekajcie, bo to jest chyba czasówka, co się zaraz zamknie. Czy nie? Nie. W późniejszych wersjach. Ogólnie najtrudniej w ogóle zbierać artefakty jest w Tomb Raider Anniversary. Ponieważ tam to w ogóle są czasówki, bo te artefakty w ogóle są schowane tak, że ledwo je w ogóle widać. A tutaj są wszędzie. Dobra, wiecie co? Mnie się wydaje, że ja już wszystko zebrałem. Lecimy dalej, Rafał, nie marudź. Damy radę, jak nie, to trudno. Jak nie, to wiecie, że nie. Tak, umiejętność wspinania się po ścianie i w ogóle po wszystkim jest bardzo fajna w tej wersji. Brakuje mi to w tamtych wersjach, bo w tamtych wersjach nie ma czegoś takiego. Tak? Anniversary, o Boże, bardzo mi się podoba Anniversary. Jakbyście chcieli, żebym kontynuował Tomb Raidera, inne części, to piszcie. Ja naprawdę, oj, bardzo lubię. Anniversary, strasznie, naprawdę. Patrzcie na to. Nie, czekajcie. A nie, tutaj się nie da, no tak. A nie, da się. To są akrobacje, kochani. No i teraz jest bardzo kultowy moment, ponieważ zaczynamy tak naprawdę fabułę. Uwaga, skupcie się.
Thor, the Norse god.
of Thunder. Whatever are you doing down here in Niflheim? According to the Eddas, Thor needed special iron gauntlets to wield his mighty hammer Mjolnir. Could it be?
Tak. Nordyckie powiązania. I tutaj myślę, że możemy zakończyć drugi odcinek, ponieważ tu się zaczyna dopiero nowy etap, więc nowy etap ogólnie do trzeciego odcinka, bo on jest jeszcze będzie dłuższy. Więc staram się nie robić jakichś długich odcinków, ponieważ one potem będą się zacinać. I właśnie tak to jest. Więc dziękuję za oglądanie drugiego odcinka i do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.